Tak właśnie rozpoczął się wojewódzki przegląd twórczości dojrzałej Przystanek 60+. Łódzki Dom Kultury przygotował dla seniorów rywalizację w czterech kategoriach promujących różne formy artystycznego wyrazu. Z kamerą Flesza odwiedziliśmy Zduńskowolskie Centrum Integracji Ratusz, gdzie gościł Daniel Olbrychski.
Dziękuję, to jest, zdaje się, Pałac Poznańskiego, tak, gdzie kręciłem między innymi Ziemię Obiecaną, między innymi, bo również polsko-francuski, francusko-polski film o Marie Curie Skłodowskiej i wielokrotnie dawałem tam koncerty, spotkania. Także to jest mi coś bardzo bliskiego to miejsce. I w ogóle Łódź, no bo w końcu jestem trochę dzieckiem filmowym Łodzi. Wszystko zaczęło się tak na dużą skalę od Popiołów, gdzie Wytwórnia Łódzka przecież to robiła, a Ziemia Obiecana bez ówczesnej Łodzi by nie mogła powstać. Ówczesnej mówię, że działały jeszcze te fabryki, które w XIX wieku zakładali przemysłowcy XIX-wieczni i które jeszcze w latach 70. działały. Tylko przebieraliśmy te pracownice w kostiumy bardziej XIX-wieczne, zresztą ładniejsze niż te fartuchy lat 70. i w tym strasznym hałasie żeśmy te prawdziwe sceny grali. A Łódź w tej chwili wygląda bardzo pięknie i pięknie jest za każdym razem, jak przyjeżdżam.
Pierwsze punkty zdobył w Orlen Lidze Siatkarek nasz Beniaminek. Łódzki Klub Sportowy pokonał w tiebreaku Impel Wrocław. Najlepszą zawodniczką spotkania została łódzka środkowa Ewa Kwiatkowska. Zapraszamy do nadsyłania tematów i współredagowania kolejnych odcinków naszego Flesza. Piszcie na adres flesz@lodzkie.pl.